Cześć wszystkim maniakom, tutaj jak zwykle zresztą Z i zapraszam Was na kolejną grę dotyczącą Zergpacka teamliquid.net, czyli klanu całej drużyny Liquid, która jest oczywiście wielką społecznością StarCrafta oraz StarCrafta 2. Jeśli chociażby kojarzycie kanał na YouTube Nevake przez V, 5000 filmików dotyczących StarCrafta, dotyczących Proligi StarCrafta. Naprawdę, naprawdę chłopaki bardzo się starają, więc polecam zaglądnięcie na ich stronę, zapewne większość z nich już ją zna. Teamliquid.net. W każdym razie mamy tutaj Liquid Ret, który gra Zergiem, jest to oczywiście Zergpack, więc będziemy troszeczkę tutaj na Zergów się patrzeć. Jego przeciwnikiem jest Liquid Huk, także jego taki klanowicz, można powiedzieć, który gra czerwonym protosem. Mapa oczywiście Scrap Station. Mapa, która jest trochę jak Marmite, Marmite lub samoobrona, można ją kochać albo nienawidzić. No i zaraz zobaczymy, co obaj gracze nam przedstawią tutaj. Zerg, mam wrażenie, że może decydować się na bardzo szybką ekspansję, ze względu na to, że jest ona relatywnie prosta do obrony. Mamy tutaj skałki, które zostały dodane do tej mapy, które bardzo ułatwiają tutaj tą obronę. No i oczywiście można się ładnie tutaj zaspajnować, że tak powiem, postawić tutaj kilka spine crawlerów w tych miejscach, tylko po to właśnie, żeby o wiele łatwiej sobie tutaj, o wiele łatwiej ułatwić, <laughs> oczywiście moja lingwistyka. W każdym razie można łatwo tutaj wszystko to obronić. Co ciekawe, jeśli chodzi o tą mapę, jeśli grasz terranem, tutaj możesz sobie postawić jednego supply'a, żeby całkowicie zablokować przejście za tymi skałkami, jednakże tutaj musisz postawić dwa. To taki, czy wiesz, że, jeśli chodzi o Scrap Station i jej balans, jeśli chodzi o te dwie połowy, więc duża ilość graczy, duża ilość terranów woli grać tutaj. Zergowie wolą grać tutaj ze względu na to, że tutaj creep jest bliżej. Jeśli spojrzymy tutaj, tutaj ten main jest troszkę dalej od tej rampy niż tutaj, więc Zergowie mogą postawić tutaj Spine Crawlera, który od razu będzie miał świetne rozłożenie tutaj ataku na tą rampę, a tutaj będzie on troszeczkę dalej, więc no właśnie jest to taki właśnie balans tej mapy. W każdym razie Huk rozpoczyna tutaj od 9-12 oraz Cybernetic Core, czyli One Gate Cyber razem z podwójnym asymilatorem. Tymczasem, tak jak mówiłem, Liquid Ret decyduje się na szybką ekspansję po spawning poolu. Też bardzo, bardzo fajne i ciekawe, takie dosyć bezpieczne otwarcie, zwłaszcza jeśli rozpocznie się od Extractor Poola, żeby wymyśleć bardzo szybki speed do lingów. No i tak jak mówiłem, creep szybciej dojdzie tutaj do tej ekspansji. Tu chyba tylko jeden lub dwa creep tumory są potrzebne, żeby to wszystko zakreepować, a jest to bardzo ważne, żeby zakreepować wejście, przejście między swoim mainem a naturalem, tylko po to, żeby o wiele łatwiej go bronić. Tak jak mówiłem, speed do lingów jest już wymyślany, ten metabolic boost, który bardzo, bardzo pomoże. Także Warpgate, czyli dwa podstawowe upgrade'y obu tych graczy są już wymyślane. Tymczasem Huk decyduje się na Forge. Forge w tej wczesnej fazie gry może nam sugerować albo szybką ekspansję, która będzie broniona działkami chociażby tutaj oczywiście z zablokowaniem pylonem tego przejścia, czy może działkami mniej więcej tutaj z zawallowaniem takim częściowym tego przejścia. I tak jak mówiłem tutaj, Huk już decyduje się chyba na ekspansję. Innym powodem tego Forge'a, oczywiście gdybyśmy nie widzieli tutaj, że chyba będzie ekspował bardzo szybko. Innym powodem tego Forge'a może być timing attack na +1. Oczywiście chodzi mi tutaj o ten upgrade na atak +1 i to on jest właśnie wymyślany, więc chyba nie będziemy widzieć szybkiej ekspansji. Dokładnie tak, zmylił mnie tutaj trochę ten probe, który wybiegł do naturala i naprawdę zastanawiałem się, czy tutaj nie będzie widoczna ta ekspansja. Tymczasem Huk zawallowuje się tutaj troszeczkę tymi swoimi gatewayami. Podwójny gateway jest już tutaj produkowany, więc naprawdę bardzo fajnie będzie tutaj zmuszony wchodzić tędy. Bardzo fajnie tutaj Huk to zawallował. Tymczasem mamy agresję. Liquid Ret atakuje dużą ilością zerglingów, a ma ich tutaj około 20. No i zobaczymy, czy będą rzucone jakiekolwiek force fieldy. Dokładnie tak są rzucone. Bardzo, bardzo fajnie. Tylko po to, żeby uratować tutaj te jednostki, ale ten Zealot, czy zostanie uratowany? Bardzo fajnie tutaj stara się jakoś atakować Ret swojego tutaj swojego kolegę w taki sposób, żeby urwać tutaj jakiegoś chociażby tego Zelota. Jego ekspansja jest już gotowa, jak na razie widać jedynie zerglingi i czy większa ilość zerglingów jest produkowana, na razie nie wygląda, mamy tutaj także lair. No i zaraz zobaczymy, tak jak mówiłem, Stalker jest tutaj już zrobiony, jednak ma miejsce ta, no teraz już może taka pseudo szybka ekspansja, dopiero tutaj po tym działku i to działko jest naprawdę fajnie tutaj umiejscowione, bardzo ładnie broni, zwłaszcza z tą dużą ilością sentry, jak na razie tych sentry jest tutaj 5, więc jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mogą spokojnie tutaj rzucać dużą ilość force fieldów, właśnie tylko po to, żeby bronić tego działka, żeby obronić się właśnie przed tymi zerglingami bardzo fajnie. Mamy tutaj także jednego Stalkera, świetne położenie, żeby tutaj nie atakować tych, ale te sentry troszeczkę tutaj za bardzo wyskoczyły. Chociaż tutaj Ret w tym momencie się wycofuje, więc żadnego problemu nie będzie, chyba żeby wrócił. Nie, jednak nie, jednak będzie się wycofywał. No i zaraz zobaczymy tutaj na co, czy będzie tutaj switchował w jakąkolwiek jednostkę. Jak na razie stawia dużą ilość spine crawlerów, więc przechodzi w tryb defensywny chyba tutaj. Widać także Spire'a, który się buduje. Nie wiem dokładnie gdzie, ponieważ ten budynek jest bardzo mały. Czyżby to był jeden z tych budynków? Nie, o, przepraszam bardzo, jest tutaj, więc Spire jest już prawie w połowie skończony. No i zobaczymy, na tej mapie mutaliski bardzo fajnie mogą wyskakiwać od tej linii minerałów do tej. Mają dużo tutaj przestrzeni powietrznej.
żeby manewrować. No i jak na razie nie widać, żeby Huk decydował się na jakiekolwiek jednostki inne od jednostek warpgate'owych oraz tutaj mamy Robotics Facility, więc w ogóle nie robi tego, co jest dobre <clears throat> przeciwko mutaliskom. Zniszczył jeden zestaw skałek, drugi zestaw pozostał, nie chce tutaj alarmować swojego przeciwnika, czy Ret wie, że te skałki zostały zniszczone? Dokładnie tak, więc zdaję sobie sprawę jak na razie z tego. No i zobaczymy, 4 Spine Crawlery aż. Liquid Ret posiada 800 gazu, więc za chwilę rozpocznie produkcję mutalisków jedynie 180 teraz, dopiero 100 minerałów powoduje, że jest tutaj troszeczkę do tyłu z tymi minerałami. No i zobaczymy, Huk decyduje się jednak na zniszczenie tych skałek, no i po ich zniszczeniu chyba troszeczkę przestraszył się tutaj creepa. Mamy przeciek, niech ktoś wezwie tutaj hydraulika, ponieważ ten creep przesiąka przez moje skałki. Cóż to ma być? Huk jest naprawdę tak niezadowolony, że po prostu jest zdegustowany tym, wycofuje się. Liquid Ret tymczasem Ninja Expa. Nie wie, że jego przeciwnik zaekspował, no może zdawać sobie może z tego sprawę. W każdym razie obaj przeciwnicy nie wiedzą o tych swoich ekspansjach. No i Ret, posiadając taki relatywny spokój, może decyduje się właśnie na tą ekspansję. Plus jeden ataku zostało zakończone, +1 armora jest wymyślane. I mamy tutaj także Twilight Council oraz jedno działko, które jest tak wypozycjonowane dosyć dziwnie. Spokojnie mutaliski będą w stanie atakować z tego mniej więcej wektora. No i zobaczymy, czy zaraz ten atak będzie miał miejsce. Jak na razie tych mutalisków jest tutaj jedynie 5, ale kolejne 7 jest produkowanych. No i zobaczymy zaraz, także jest tu wymyślane +1 na ataki powietrzne, więc Ret w zasadzie troszeczkę tutaj jest przekonany o tym, że chce mieć dużą ilość mutalisków. No i zobaczymy, jak na razie Huk, Zeloty, Stalkery oraz Sentry i także wymyśla tutaj Blink. Czyżby Huk zdawał sobie sprawę, że jego przeciwnik robi muta, ale dokładnie tak, widzi tutaj ten Spire i za chwilę będziemy mieli tutaj pierwszy harass. Blink nie jest jeszcze skończony, troszeczkę złe podejście tutaj Reta. Niestety nie dostał pozwolenia na lądowanie. Huk <clears throat> wycofuje tutaj mutaliski swojego przeciwnika za pomocą kilku bardzo dobrze oddanych strzałów. Liquid Ret tymczasem znowu podchodzi nie z tego kąta, co potrzeba. I tak naprawdę mutaliski nie zdały ani jednego punktu obrażeń. +1 jest już prawie skończone, także +1 armora Protossa jest już prawie skończone i mamy Templar Archives, który jest budowany. Interesujący wybór ten Templar Archives troszeczkę w dziwnym miejscu, ale zaraz zobaczymy, na co zdecyduje się tutaj Liquid Ret. <clears throat> Jego gold już działa. Wyskakuje teraz tutaj do tyłu za swojego przeciwnika. Mamy tutaj dwa pylony oraz jedno działko. No i zobaczymy tutaj. Blink jest w tym momencie skończony. Piękny blink. I Ret w ogóle się tego nie spodziewał. Zatrzymał swoje mutaliski, ale jego gosu mikro i ocena sytuacji spowodowały, że spokojnie jest w stanie je wycofać. Infestation Pit, Evolution Chamber jest już wymyślony. Bardzo ładnie podoba mi się, że wymyśla +1 armora. Nie wiedząc jeszcze za bardzo może jakie rodzaje jednostek naziemnych będzie produkował, wymyśla po prostu +1 armor.
I dzięki temu będzie <clears throat> w stanie bardzo, bardzo ładnie tutaj budować większą ilość jednostek. Kolejny bardzo fajny blink Liquid Ret tymczasem nie wycofuje się, decyduje się na agresję. Jego jednostki bardzo szybko tutaj padają. Jeśli zobaczymy, stalkery bardzo, bardzo dobrym, chyba starał się jeszcze zblinkować tutaj na tą wyspę. Niestety w jednym z patchów, bardzo wczesnych patchów bety, jeśli dobrze pamiętam, przed tym patchem stalkery mogły blinkować się pomiędzy takimi właśnie przerwami w mapie. Teraz już nie mogą. <clears throat> Nie mogą i muszą po prostu jakoś inaczej tam wpadać. W każdym razie mamy tutaj tą ekspansję, która chyba dalej nie została odkryta przez Huka. Jeśli zauważymy dokładnie tak, Huk w ogóle nie wie, że ta ekspansja działa. I mamy dużą ilość zerglingów, plus 2 tymczasem jest wymyślane, plus 2 armora jednostek protoskich, także Storm, plus 1 ataków, melee oraz ten armor za chwilę zostanie ukończony, tymczasem plus 2 także za chwilę ukończone zostanie. Duża ilość mutalisków oraz zerglingów. No i zastanawiam się, czy Liquid Ret po prostu nie będzie decydował się na taki mutaling. <clears throat> I Huk odpowiada bardzo fajnie sztormami. Sztormy będą naprawdę świetne. Huk, jego Robotics Facility był potrzebny jedynie po to, żeby wybudować większą ilość obserwerów. Jeden obserwer pilnuje tutaj skałek, drugi obserwer patrzy, czy jakieś mutaliski tutaj nie przelatują, więc naprawdę wszystko wygląda tutaj bardzo, bardzo fajnie. Liquid Ret tymczasem, tak jak mówiłem, cały czas mutaliski oraz zerglingi, taki mutaling niczym ze StarCrafta 1. On posiada przewagę wydobycia minerałów 1600 kontra 2000, więc o 1/4 więcej i to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zwłaszcza że Liquid Ret nie zasypia gruszek w popiele i wydaje tę ogromną ilość minerałów i to już jest 163 kontra 132. Protoss musi zaatakować, zanim Zerg zostanie wymaksowany, no i zanim zacznie tutaj zbierać swoje larwy i tymczasem ma tutaj miejsce atak, ale świetne dwa sztormy spowodują, że mutaliski musiałyby się wycofać wprost w te stalkery, one by zblinkowały się pod nie. Naprawdę musi tutaj Ret uważać. On już wie, że jego przeciwnik posiada sztormy i Huk, pokazując właśnie tutaj, że posiada te sztormy, jest w stanie spokojnie zaekspować, ponieważ myślę, że jego przeciwnik nie za bardzo będzie chciał tutaj go zaatakować. Tymczasem masa krytyczna mutalisków rozpoczyna atak. Mamy tutaj 5 działek, no i zobaczymy, czy Ret będzie w stanie zadać jakieś duże obrażenia. Niszczy kilka działek, no i szczerze powiedziawszy tutaj traci oczywiście kilka tych mutalisków, ale także zadaje ogromne obrażenia. Czy tylko zdąży zadać jakieś obrażenia linii minerałów? Nie, to po prostu jest 100, to jest po prostu 5 tych działek zniszczonych. Mamy tutaj także kilka stalkerów. Gdzie jest ta główna siła? Stalkery wyskakują tutaj do przodu, do tyłu, na boki, tylko po to, żeby w jakiśkolwiek sposób zblinkować się pod swojego przeciwnika. Świetnie Huk rozdzielił swoje wojska, jedynie stalkery rozpoczęły gonitwę <clears throat> za tymi mutaliskami, podczas gdy zeloty i sentry znajdują się z tyłu. Sentry tylko po to, żeby rzucać te gosownicze force fieldy. Mamy tutaj bardzo fajnie rozmieszczone overlordy, które rzucają creep tylko po to, żeby nie pozwolić Protosowi na zaekspowanie. Tymczasem Ret już wie, że jego przeciwnik zaekspował chyba dokładnie tak pierwszy świetny sztorm, taki można powiedzieć prewencyjny, żeby te mutaliski nie za bardzo podlatywały tutaj. No i jest 180 kontra 142. Stara się Huk wyrównywać tą przewagę, jednakże Jednakże jeśli Protoss zostanie tutaj wymaksowany, to może być naprawdę duży problem. I Huk, czy on dalej nie wie o tej ekspansji? Dokładnie tak, ale jeśli zobaczy te overlordy, które poruszają się właśnie w jakimś takim dziwnym kierunku, no to zapewne będzie wiedział, że te overlordy lecą z jakiejś ekspansji. No i mamy znowu tutaj atak, ale te High Templary mają wymyślony upgrade na energię i są w stanie rzucić sztormy od razu, nie muszą czekać tutaj na energię. No i zobaczmy, w tym momencie ma miejsce kontragresja, Huk atakuje swojego przeciwnika, jest tutaj ogromna ilość zerglingów, ale także są High Templary, które będą w stanie świetnie tutaj z tymi sztormami sobie poradzić. Jedynie 4 Spine Crawlery, które bardzo, bardzo szybko padają. No i tak jak mówiłem, świetne sztormy na te zerglingi oraz na mutaliski. Naprawdę świetnie tutaj broni się, stara się tymi mutaliskami robić cokolwiek, ale Liquid Ret jest w fatalnej sytuacji, naprawdę traci tutaj ogromną ilość jednostek. Pomimo tego naprawdę Huk tutaj traci, traci, traci i chyba Ret będzie w stanie swojego przeciwnika tutaj zniszczyć. Tych sztormów było tutaj za mało i Ret wychodzi tutaj zwycięsko +2, +0, mutaliski +1, +1, zerglingi niszczą w tym momencie skałki i może się okazać, że Huk w tym momencie zdobędzie zwycięstwo nad swoim przeciwnikiem. Czy będzie atakował? Dokładnie tak, ogromna ilość zerglingów oraz mutalisków, 79 zerglingów oraz 14 mutali kontra jedynie 2 High Templary, 1 Archon i 5 zelotów. No i zobaczymy, mamy tutaj także wow, kolosalne sztormy niszczą większą ilość tych zerglingów, których teraz pozostało jedynie 45, z czego większość została tutaj w bazie. No i zobaczmy, jeszcze zostały tylko mutaliski. Jeden został rzucony tutaj na te High Templary w momencie, w którym te mutaliski przelatywały tutaj. Naprawdę, naprawdę świetne wyczucie tutaj sytuacji Huka, który te niedobitki będzie teraz musiał zniszczyć. Kolejny świetny sztorm, większość mutali pada. Cóż za świetna, świetna obrona tutaj Huka, który traci High Templar, Archives, Warpgate'y oczywiście są tutaj chronoboostowane, żeby przywołać cokolwiek, nie stracił żadnej ze swoich ekspansji. Oczywiście Liquid Ret także tej swojej ekspansji nie stracił, co więcej, łapie kolejną tutaj, która znajduje się na środku bazy.